Powieść nad powieściami, Historia miłości Bożej względem rodu ludzkiego, napisana przez brata Honorata. Tom pierwszy. Wstęp, część druga. Mógłbym również nadać tej książce tytuł romansu, nie tylko dla pociągnięcia czytelników rozmiłowanych w tego rodzaju dziełach, ale i dlatego, że istotnie mam w niej opowiadać o cudach miłości, a nawet wyłącznie tylko o nich samych. Wziąłem sobie za cel przedstawić wielkiego miłośnika jako oblubieńca, pomijając wiele innych tytułów, również wzniosłych, które by mu nadać było można. On sam się tym imieniem często nazywał, a jeden z tych, którzy o nim pisali, zanim jeszcze ukazał się na świecie, ułożył całą księgę o miłości oblubieńca ku oblubienicy i nazwał ją pieśnią nad pieśniami. Ja więc, pisząc o tym samym, chociaż w sposób ludzki, nazwać mogę to dzieło romansem nad romansami. Dlatego zaś ten romans nad inne przenoszę, że i miłość, którą mam opowiadać, jest wyższą ponad wszelkie porównanie, jako najczystsza i duchowa, a przy tym przechodząca granice miłości ludzkiej. Zresztą będę mówił o takim miłośniku, który samą jest miłością, sam się miłością nazywa i który nie tylko cały świat ziemski, ale i niebieski miłośnie zachwyca. Wszystko, co w jakiejkolwiek istocie rozumnej spotkać się może doskonałego, w nim się z nadmiarem znajduje. Jest on najpowabniejszy, najmędrszy, najszlachetniejszy, jest wreszcie dobrocią samą. Miłość jego sięga tak daleko, jak żadna inna. Poświęcenia jego nie tylko naśladować, ale nawet godnie pojąć nikt nie jest zdolny. Żaden więc bohater innego romansu nie może się z nim iść w porównanie. Jest jeszcze jedna okoliczność, która najwięcej nadaje interesu temu romansowi. Ta mianowicie, że się on tyczy ciebie samego, drogi czytelniku, że to ty właśnie jesteś przedmiotem tej wielkiej miłości, nad którą nikt na świecie umiłować cię nie może. I takie zajmujesz miejsce w sercu tego miłośnika, jak gdybyś sam jeden tylko miłości był godzien.
Może więc chętnie zainteresowałby się każdy i taką książką, i takim bohaterem, gdyby do tego nie było jeszcze potrzeba łaski i światła z góry. Te zaś nawiedzają tylko serca proste i czyste, to jest niezajęte żadną próżną miłością. Jakkolwiek, z powyższego zarysu każdy się już domyślił, o kim tu będzie mowa, jednakże gdy z kolei mam wspomnieć imię Jego, obawiam się, aby nie zniechęcić czytelników, pisząc o osobie dobrze wszystkim znanej. Lecz trudno. Rzeczy, które mam opowiadać, są tak nadzwyczajne, że jej tylko jednej właściwe być mogą. Wszelkie porównania, choćby najświetniejsze, jakie bym czynił dla odsłonięcia prawdziwego bohatera, wykazywałyby tylko marność i niedostateczność wszystkiego, co nim nie jest. Imienia przeto jego ukryć nie mogę. Bohaterem naszej powieści jest ten, który jest, a raczej, który sam jeden tylko jest, a w którym jest wszystko. Alfa i omega, początek i koniec. Jezus Chrystus, Syn Boży, Pan nasz i oblubieniec dusz naszych. Nie myślę jednak przypisywać samemu tylko najświętszemu imieniu Jezusa, jeżeli powieść niniejsza nie potrafi wzbudzić zainteresowania. Wolę raczej złożyć to na karb nieudolności mojej, do której chętnie się przyznaję, zwłaszcza gdy chodzi o rzecz tak wielkiej wagi. Jestem bowiem najmocniej przekonany, że gdyby się znalazł człowiek umiejący godnie opisać wypadki, które ja po swojemu opowiadać będę, byłaby to rzeczywiście powieść nad powieściami, która by cały świat zachwyciła. Zawsze jednak ten choćby pożytek z lichej mej pracy sobie obiecuję, iż zdolniejszym i powołanym do tego pisarzom przypomnę ów przedmiot najwznioślejszy, najobfitszy i najciekawszy, a co największa, najpożyteczniejszy i jedynie godny zająć serca i umysły ludzkie. Wiem, na jaką trudną rzecz się porywam i jakie mnie zarzuty czekają, a naprzód, że pisząc w nowej formie o życiu Jezusa, odchodzę od literalnego tekstu Ewangelii Świętej, a tym samym odstępuję od jej wzniosłości, prostoty i powagi.
Ale widzę wielu świętych, i to wielkich doktorów, jak święty Bonawentura i święty Anselm, którzy to samo czynią w wydanych przez siebie żywotach. Zresztą przypuszczam, że do tego właśnie odnoszą się słowa apostoła. I cóż stąd, byle tylko na wszelki sposób opowiadany był Chrystus. Jeżeli życie Jego może być rozbierane w medytacjach wziętych z Ewangelii, w kazaniach i pieśniach religijnych, dlaczegóż by więc nie w powieściach, byle tylko na wszelki sposób On był opowiadany. Nie mniejszym może zuchwalstwem wyda się komu obejmować w ramki ludzkie nieogarnioną osobę i sprawy Boga. I tam, gdzie liczne przedstawiają się stosunki, rozważać wszystko z jednej strony, zapatrując się na Jezusa wyłącznie jako na oblubieńca. Ależ nie dlatego to czynię, iżbym utrzymywał, że nic więcej w Chrystusie i Jego życiu nie było, lecz że mnie zmusza do tego ograniczoność ludzkiej natury. Zwracając bowiem jednocześnie uwagę na wszystko, nie potrafiłbym żadnego szczegółu zgłębić należycie. Nawet i ewangeliści, jakkolwiek ten sam żywot Jezusa i w podobny sposób pisali, jednakże jeden zajmuje się przede wszystkim osobą Jego boską, drugi ludzką, trzeci przedstawia w nim głównie postać króla, a czwarty kapłana. Nadto w całym Piśmie Świętym, szczególnie w Ewangelii napisanej przez ucznia, którego miłował Jezus, rysuje się wyraźnie postać oblubieńca dusz ludzkich, chociaż te ostatnie, czyli dusze, zdają się być jakoby w cieniu. Dość było bowiem na początek poznać tajemnicę wcielenia i nowe prawo łaski, które dla surowej wyobraźni onego czasu i tak było trudne do uwierzenia. Większego światła nie mógł znieść jeszcze rozum ludzki i gorszyłby się pewno miłością Bożą, gdyby mu od razu całkowicie objawioną została. Może odnosiły się do tego również słowa Zbawiciela wyrzeczone do uczniów przed odejściem. Miałbym wam wiele jeszcze powiedzieć, ale teraz znieść nie możecie. Lecz do dzisiejszego świata, tak zlodowaciałego i obojętnego na rzeczy Boże, czyż można za wiele mówić o boskiej miłości? Czy można znaleźć skuteczniejszy środek do rozbudzenia go z letargu? Największe moje zuchwalstwo w tym się zawiera, iż się porywam zgłębić niezmierzony ocean boskiej miłości, której nikt pojąć, a tym bardziej wyrazić należycie nie potrafi. Ale czyż dlatego pisać o niej wcale nie mamy, że godnie pisać nie możemy?